Nie podoba ci się moja głupia praca, to nie dostaniesz jej głupich bonusów. Pracuję w takim parku trampolinowym pod dachem. Rodzice wrzucają tu dzieciaki i znikają na 2 godziny, jakby ich nie mieli. Robota ma swoje plusy, o których nikt nie mówi. Po zamknięciu mogę skakać za darmo. Mamy zniżki na imprezy urodzinowe, a najlepsze są resztki pizzy po kinderbalach, które rodzice zostawiają. Do tego ekipa jest spoko. Wszyscy studenci albo ludzie między robotami. Luz, żarty, zero spin. No i pojawia się Bartek, nowy kierownik. Pracuje tu od 3 miesięcy, a zachowuje się, jakby kierował bankiem, nie salą pełną dzieci odbijających się od gąbek. W pierwszym tygodniu zwołał zebranie o rozwoju zawodowym i wizerunku marki. Serio. Główne wymaganie w tej pracy to umieć obsłużyć kasę i krzyczeć na dzieci, żeby nie robiły salta w basen z gąbkami. Bartek wprowadził swoje zasady. Zero telefonów na zmianie, nawet jak w środku tygodnia nikogo nie ma. Zero gadania z kolegami, chyba że o pracy. Zero resztek jedzenia, bo to nieprofesjonalne. Najgorsze, kazał przychodzić na obowiązkowe integracje w nasze wolne dni. Ale prawdziwie mnie wkurzył, jak zaczął mówić, że to nie jest prawdziwa praca i mam się cieszyć, że uczę się obsługi klienta. Powiedział to w chwili, kiedy wyciągałem wymiociny z basenu, bo jakiś chłopak zjadł za dużo tortu i wskoczył na trampolinę. W zeszłym tygodniu przesadził. Pracuję tu 8 miesięcy, dłużej niż wszyscy oprócz wicedyrektorki Kasi. Przyszła rodzina na urodziny syna. Wszystko okej, dopóki tort nie spadł ze stołu. Mama w panice, dzieciak ryczy. Zrobiło mi się ich szkoda. Powiedziałem, że dam im pizzę za darmo. To było dwie dychy, nic wielkiego. Rodzina wdzięczna, dziecko znów się śmiało. Po chwili Bartek mnie odciąga i mówi: ta twoja śmieszna praca ma zasady. Nie możesz podejmować takich decyzji. To nie fundacja, to biznes. I dał mi naganę. Wtedy stwierdziłem, że czas pokazać Bartkowi, jakie naprawdę są bonusy tej śmiesznej pracy. Wiesz, co jest w takich miejscach najlepsze? Słyszysz więcej, niż chcesz. Rodzice gadają przez telefon o prywatnych sprawach. My wszystko słyszymy. Bartek też. Słuchałem, jak narzeka do dziewczyny na kasę, raty za auto i że ta praca to tylko chwilowa. No i ciągle gadał, że wykorzysta zniżkę pracowniczą na urodziny swojego bratanka. Mówił też, że załatwi sobie żarcie i ozdoby za darmo. Przyszedł dzień imprezy. Byłem na recepcji. Bartek zamówił mnóstwo jedzenia, dużo więcej niż w pakiecie. Do tego masa balonów i gadżetów. Siostra przyszła z synem, chciała zapłacić. Bartek machnął ręką. Wszystko już ogarnięte. Wydrukowałem więc paragon ze szczegółami. Całość, razem z jedzeniem, dekoracjami i dodatkami, wyszła około 1200 zł. Podchodzę z największym uśmiechem i podaję siostrze. Proszę, żeby pani miała rachunek. Bartek zamówił sporo ekstra. Kobieta patrzy na mnie zdziwiona, pyta o kwotę. Mówię. Ona patrzy na Bartka, jakby oszalał. Mówiłeś, że będzie 5 dych. Jego twarz zrobiła się purpurowa. Zaczął bełkotać, że pewnie pomyłka. A ja spokojnie. Nie, wszystko się zgadza. Zasady mówią jasno. Pracownicza zniżka dotyczy tylko podstawowego pakietu. Jego siostra zapłaciła, ale była wściekła. Na Bartka, nie na mnie.